Yo, Platinum Plug, me walk one.
Mm, two girl pon side, two sitter. It's a bone five, come make come fit Lolita. Hot body girl, she go ass and tita. Got what you want, my girl, consider. Why speak if you can't sit my face? Pull up game, we call night I spray. I put it in deep, you push it back my way. Don't make a wake up, make a taste no lay. Two girl pon side, two sitter. It's a bone five, come make come fit Lolita. Hot body girl, she go ass and tita. Got what you want, my girl, consider. Mm, Put it on top. Girl, don't stop, but just get on your bum. Mm, nasty, she love it when I come. Yeah, I have this, so I put kids on her tongue. Two girl pon side, two sitter is a big man ride. One dance, bachata is a big man night. Two shots, not enough, you need more this night. Said you want see me and keep me for life, are you mad? Two girl pon side, two sitter. It's a bone five, come make come fit Lolita. Hot body girl, she go ass and tita. Got what you want, my girl, consider. Mm, put it on top. Girl, don't stop, but just get on your bum. Mm, nasty, she love it when I come. Yeah, I have this, so I put kids on her tongue. Ah, if you wanna know where I come from, then come taste my tongue. I can tell you know you won't go sit down. Take it good, baby, I might come strong. But how it is, you may tell where I come from. Two girl pon side, two sitter. It's a bone five, come make come fit Lolita. Hot body girl, she go ass and tita. Got what you want, my girl, consider. Two girl pon side, two sitter. Two girl pon side, two sitter. Two girl pon side, two sitter. Got what you want, my girl, consider. Why speak if you can't sit my face? Pull up game, we call night I spray. I put it in deep, you push it back my way. Don't make a wake up, make a taste no lay. Put it on top, girl, don't stop, but just get on your bum. Mm, nasty, she love it when I come. Yeah, I have this, so I put kids on her tongue.
Dzień dobry, dzień dobry dla tych z Państwa, którzy już powoli zaczynają tęsknić za tą klubową siatkówką, szczególnie polską klubową siatkówką. Mamy bardzo dobre wieści, bo przed nami pierwszy taki, można powiedzieć, mały inauguracyjny turniej, który zapowie nam ten zbliżający się sezon Plus Ligi, Tauron Ligi, czyli Grand Prix P G E w Ustce przy plaży miejskiej, gdzie, no właśnie, rozpoczniemy powoli ten sezon klubowy. Razem ze mną oczywiście Magdalena Sad, która pomoże mi rozlosować te drużyny, które wezmą udział w tym turnieju, bo po to się tutaj dzisiaj spotykamy. Ale Magda, zanim to opowiadaj, ciężej się gra w czwórkach na piachu, czy jednak te dwójki to jest dobry, dobra ilość na tym podłożu?
No, siatkówka plażowa to, to jest gra par i ma swoje uroki. Czwórka charakteryzuje się dużo większą intensywnością przez tą ilość, zwiększoną ilość zawodników na boisku i ma swoje plusy. Myślę, że to nie jest sport dla wszystkich, ale jest równie piękny jak siatkówka plażowa.
A w którą wolisz grać? Tą w czwórkach, tą w dwójkach? Jak to twoje preferencje tutaj wyglądają?
Od zawsze kocham siatkówkę plażową, tą e, tradycyjną, ale od, nie, nie ukrywam, że skradła mi serce i plażówka w tym wykonaniu.
Tradycyjną. No właśnie, ale w tym roku nie będziemy oglądać cię najprawdopodobniej podczas tego turnieju, więc będziesz mogła oglądać to z boku, kibicować. Państwo oczywiście również. Magda, a w taką pogodę jak aktualnie mamy w całej Polsce, czyli około szesnaście siedemnaście stopni, deszcz, da się grać w siatkówkę plażową?
No niestety ta pogoda w tym roku troszeczkę figle nam e, robi, nie, ale no, plażówka sama przez się to jest otwarta dyscyplina sportu i musimy się mierzyć z, ze wszystkimi warunkami atmosferycznymi. No na pewno nie ułatwia nam e, i nie uprzyjemnia nam gry, bo jednak w słoneczku e, dużo przyjemniej.
Przyjemniej i dla was, zawodników, i dla nas, widzów i kibiców. No i warto wspomnieć, że ten turniej odbędzie się od siódmego do dziesiątego dnia sierpnia i będzie otwarty dla Państwa, więc plaża miejska, wejść, wejście mam tutaj zapisane dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Jeżeli będą mieli Państwo okazję obejrzeć ten turniej na żywo, to serdecznie zapraszamy. Oczywiście transmisja również z tego wydarzenia będzie prowadzona. No a my, myślę, możemy zaczynać. Mamy tutaj rozlosowane już pierwsze dwie drużyny, dlatego że moja Radomka Radom w tamtym roku osiągnęła no, ten szczyt tego turnieju, czyli pierwsze miejsce i z tego powodu rozlosowana jest w grupie A jeden, natomiast wicemistrz, czyli hashtag Wolej Wrocław, to rozlosowanie B jeden. Tak to wygląda. Zostało nam do roz-, do rozlosowania A dwa, A trzy, B dwa, B trzy. I tym się właśnie zajmujemy. Magda, czyń powinność.
Uwaga, fanfary.
Trrr. Jakieś werble powinniśmy tutaj podłożyć.
Zdecydowanie. I pierwszą informację, jaką tutaj przekazujemy, to A trzy.
I w-, tutaj pod tym A trzy znajduje się Ita Tools Stal Mielec. To ta drużyna rozegra turniej właśnie w tym, w tej grupie. Ja sobie to tu zapiszę. A trzy. Hmm. I lecimy dalej. Proszę bardzo.
Ja totalnie nie wiem, co jest w tych piłeczkach, więc nic nie jest ustawione.
Ja też nie wiem. I sz-, wstyd się przyznać, ale też tutaj się dowiaduję dokładnie, które drużyny zagrają, bo wiemy, że nie wszystkie drużyny i Tauron Ligi, i Plus Ligi wezmą udział w tym turnieju. Więc Ita Tools Stal Mielec to A trzy, natomiast B trzy z kolei P G E Grot Budowlani Łódź, czyli drużyna z centrum też zjawi się w Ustce. Zapisujemy B trzy. Mm. Mhm.
Okej, przedostatnie. Na razie jest po jeden.
Na razie jest po jeden, dokładnie. Zaraz wszystko będzie wiadome.
I do grupy B, B dwa. Dokładnie.
Do grupy B dokładnie do, dołącza e, zespół Sokół i and Hagrik Mogilno. E, właśnie w tej grupie B się znajduje, czyli już mamy wszystko jasne. Zaraz Państwu przeczytam, jak będą wyglądały mecze i kto kiedy będzie grał. Mm.
Czwarta piłeczka jest w sumie już oczywista, ale dokończę.
Mhm. Ale żeby formalności stało się zadość, żeby wszystko było tak, jak być powinno, przeczytajmy.
Nie.
Dam, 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 dam. Do grupy A przy rozstawieniu A dwa Eko Harpun Los Nowy Dwór Mazowiecki. Tak wygląda rozstawienie drużyn. Ja sobie to wszystko tutaj zapisuję. Udało nam się rozlosować już wszystkie drużyny i tutaj mam swoją ściągę, zaraz ją przeczytam, żeby wszystko było tak, jak być powinno. I w grupie A pierwszy mecz zmierzą się drużyna Moja Radomka Radom z Nowym Dworem Mazowieckim. Następnie drużyna z Nowego Dworu podejmie drużynę Itatul Stal Mielec. No i drużyna z Mielca Moja Radomka Radom. Tak wygląda pierwszy dzień grupy A, natomiast grupa B to drużyna hashtag Wolej Wrocław. Pierwszy mecz właśnie otworzy naprzeciwko Soku and Hagrik Mogilno. Następnie Mogilno podejmie drużynę z Łodzi, czyli P G E Grot Budowlane. No i na sam koniec Budowlane zmierzą się z drużyną z Wrocławia. Tak wygląda pierwszy dzień rozgrywek Grand Prix P G E Pań. Zobaczymy, co będzie dnia następnego, a my musimy jeszcze rozlosować drużyny panów, więc teraz napełnimy magicznie tę kulę i zajmiemy się kolejnym rozlosowaniem. Ruszamy teraz z losowaniem panów, ale zanim to, to również mamy rozstawione dwie pierwsze drużyny. Mistrza z zeszłego roku, którym jest oczywiście P G E Projekt Warszawa, on w grupie A z numerem jeden, natomiast w grupie B z numerem jeden Trefl Gdańsk jako wicemistrz z tamtego roku, a my ruszamy z losowaniem dalej. Zaczynamy. Dam, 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 dam. Pierwsze, <laughs> pierwsze fanfary nastąpiły, Magda, dawaj. Do A trzy. Ślepsk Malow Suwałki to pierwsza drużyna rozstawiona, już, to, już tutaj ją zapisuję. Czyli do P G Projektu Warszawa, do grupy A Ślepsk Malow Suwałki dołączają.
Gratulujemy.
Mamy nadzieję, że będzie czego jeszcze po tym turnieju. Lecimy dalej.
I?
Zamkniemy grupę A?
Obstawiam, że nie. <laughs>
Sprawdźmy.
B.
Miałaś rację.
Czasem się zdarzy.
Czy, <laughs> czyli do Gdańska dołącza P G G Skra Bełchatów.
Czy uda się zrobić tak, żeby wszyscy byli zadowoleni?
No myślę, że już ktoś jest niezadowolony, ale <laughs> zaraz to naprawimy. Lecimy.
Mhm. Mamy tutaj B dwa i do B dwa.
Drużyna K P S Siedlce. Czyli formalności, ostatnia drużyna, ostatnia grupa, powyższej koniecznie.
Pomieszam, żeby... I z wielkim zdziwieniem A dwa.
Cuk Anioły Toruń. Tak wygląda rozstawienie drużyn. Już sobie tutaj czytamy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mecze. Grupa A i e, zmagania w tej grupie rozpocznie oczywiście P G Projekt Warszawa, który w pierwszym meczu podejmie Cuk Anioły Toruń. Następnie drużyna z Torunia stawi e, czoła Ślepsk Malow Suwałki, żeby w ostatnim meczu Ślepsk Malow Suwałki podjął po P G Projekt Warszawa. I to będzie po dwa mecze dziennie każdego zespołu. Natomiast w grupie B rozpoczyna zmagania Trefl Gdańsk i naprzeciwko niego stanie grupa z Siedlc. Następnie zespół K P S Siedlce podejmuje drużynę z Bełchatowa, P G G Skra Bełchatów. No i na sam koniec ten dzień zamyka właśnie mecz P G G Skry Bełchatów z Treflem Gdańsk. Tak wygląda ten pierwszy dzień mężczyzn, czyli dziewiąty dzień sierpnia na plaży miejskiej w Ustce. No i te finały rozegrają się dziesiątego sierpnia dla panów i oczywiście ósmego sierpnia dla pań. A to wszystko, jeszcze raz przypominamy, rozegra się na plaży miejskiej w Ustce przy wejściu dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, gdzie Państwo oczywiście mogą wejść, kibicować, no i miło spędzać czas na wakacjach, bo myślę, że to można połączyć przyjemne z pożytecznym. Magda, ty będziesz, będziesz oglądała, jeżeli nie będziesz na miejscu, jak to wygląda?
Na ten moment zamierzam Nie planuję tak, bo jeszcze mamy na to trochę czasu. Za, to są dwa tygodnie, prawda? Dwa, trzy tygodnie, trzy tygodnie.
Jak dobrze liczę. Jeszcze troszkę czasu mam, żeby pogoda się poprawiła.
W każdym bądź razie,
To wszystko jest zaplanowane.
jeżeli będę miała na tyle przestrzeni, na pewno pojadę, bo serdecznie Państwu polecam. Uczestniczką byłam, widziałam, wspaniała impreza, dużo e, znanych osób, e, których zazwyczaj możemy oglądać przed kamerami. Można tam poobcować z nimi osobiście, są bardziej namacalni. Do tego siatkówka w najlepszym wydaniu, dość atrakcyjna dla, <laughs> bo na plaży, tak, tak.
Bo na plaży.
Także jeżeli będę miała tylko przestrzeń, na pewno pojadę. Może jako zawodnik, a jak nie, to jako kibic.
No to na pewno się tam spotkamy, jeżeli będziesz, bo oczywiście siatkarskie ligi również ruszają w sierpniu do Ustki. No a Państwo to wszystko będą mogli oglądać również w transmisji telewizyjnej. Dokładny rozkład tych meczów oczywiście em, znajdą Państwo na stronie Polskiej Ligi Siatkówki, więc tam też Państwa odsyłamy. Na dole w linku podamy tam wszystkie informacje, więc warto się z tym zapoznać, żeby dokładnie wiedzieć, co Państwa tam na plaży w Ustce czeka. Ja już się nie mogę doczekać, zacieram ręce nie tylko na te mecze, ale również na pogodę, żeby ona się poprawiła i żebyśmy naprawdę wszyscy mogli czerpać z tego turnieju, z tej imprezy. Fajne doświadczenia, fajne wspomnienia zabierać tutaj na aktualnie do Warszawy.
<laughs> Dokładnie. Byłoby miło, żeby lato troszeczkę było latem.
Oby tak było. Do zobaczenia w takim razie w Ustce, mam nadzieję. A jak nie, no to transmisje telewizyjne czekają również na Państwa od siódmego do dziesiątego dnia sierpnia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.